Cześć przyjaciele. Dzisiaj tak szybko sobie tutaj jeszcze omówimy jedną sprawę, mianowicie yy, co to z tym zaworem tutaj zrobić ciekawego. Yy, będzie to tak na szybko troszkę, bo nie mam za bardzo czasu, ale jeden z kolegów tam robił, tak więc chciał, żeby mu to pokazać. Tak więc pierwsza sprawa, zawór, jak już mówiłem, tutaj na dole, tutaj ten zawór pokazuje paluchem. Musimy tam wykręcić ten elemencik. Ja do tego mam taki klucz. Zaraz to wykręcę. Jak to wykręcę, to później pójdziemy sobie e, gdzieś tam do garażu i jeszcze go szybciutko rozbiorę i pokażę Wam, jak to wygląda, żeby tutaj nie pomieszać tych, tych um, elemencików tam. Trzeba to po kolei sobie rozebrać. Dobra, ja to wykręcę. Na razie nie mam tej możliwości, żeby wam pokazać, jak to wykręcam, ale to wszystko, wszystko jedno, to, to jest tam jakiś na klucz trzydzieści sześć chyba, jak, jak dobrze pamiętam. Ja mam ten tutaj troszeczkę, on jest chyba milimetr większy, ale też daje radę. Tak więc dobra, ja to wykręcę i potem się tutaj dalej nad tym zastanowimy. Dobra, zaworek wykręcony. Tak to mniej więcej wygląda tutaj. Tu się troszeczkę zabrudziło, ale to podczas wyciągania. Natomiast my musimy wyczyścić najbardziej tutaj tą siateczkę. I tutaj jest parę takich otworów. Dobra, teraz to zrobimy. Dobra. I teraz tak, pierwsza rzecz, jaką robimy, odkręcamy tutaj pokrywkę górną. Zaraz to odkręcę i Wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, pokryweczka odkręcona. I mamy tak, tutaj ta pokrywka, nic tu, nic tu nie mamy, co nam może wypaść. Tutaj sprężynka z takim szpikulcem. I to jest wszystko. Po wyciągnięciu tego tutaj nam się pokazuje yy, taka nakrętka na klucz Imbo. Musimy wziąć yy, klucz Imbo i to sobie odkręcić. Zaraz to jeszcze pokażę. Dobra. I jak wyciągniemy, to mamy tak. Pierwsze tłoczek. Tutaj jest pierwszy otworek. Drugie. Tutaj tak to wygląda, w tą stronę to założone. Teraz tak, tutaj mamy taki malutki elemencik, sprężynka i tutaj ten końcowy element. Tu już nic więcej w środku nie mamy. I to wszystko jest włożone w tym kierunku od tej strony. Tak więc Teraz, teraz bierzemy sobie, ładnie to czyścimy. Najczęściej to tutaj jest niestety zabite. Tu takim drobnym, yy, drobnymi opiłkami. Bynajmniej u mnie to tak jest. Ładnie czyścimy wszystkie elementy, po czym składamy z powrotem, wkręcamy i, yy, i po sprawie. Tak to wygląda. No, więc tak. Zaworek na swoim miejscu. Troszeczkę ładnie umyć by trzeba było, ponieważ zawsze tam troszeczkę tego oleju wycieknie. Niestety obojętnie nawet ciągnik może miesiąc stać i tak tam zawsze troszeczkę oleju jest na dole. Tak więc zawsze trochę tam wycieknie. Ładnie powycierać, umyć. Jeszcze Wam teraz szybciutko pokażę. Odpalimy sobie ciągnik yy, i zobaczymy, jaki jest efekt czyszczenia, ponieważ akurat yy, jeżeli ciągnik jest zimny, a on tutaj stoi już parę dni, jak olej jest zimny, to na początku po wyczyszczeniu on troszeczkę lepiej to chodzi, bo, bo ten olej jest gęsty i tam jednak ten przepływ troszeczkę jest lepszy. Tak więc zobaczymy, na ile to pomogło. Dobra. Jak widzicie, działa.
dwa tysiące dwadzieścia osiem dwa tysiące trzydzieści trzy bez.
No, jak widzicie, zadziałało bezproblemowo. O ile u mnie tutaj, jak ostatnio, ostatnio Wam robiłem ten film, to mówiłem Wam, że, że jest u mnie zawór do czyszczenia, ponieważ jak, jak olej już trochę się rozgrzał, się trochę rozrzedził, to, to lekko chodziło, natomiast na początku to chodziło dość, dość opornie. Tak więc teraz widzicie tutaj nawet zimny ciągnik i bez problemu to działa. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Tak więc do, do następnego. Pa!